Butrint zwiedzaliśmy późnym popołudniem. Tego dnia chcieliśmy jeszcze dojechać do kolejnego parku archeologicznego w Finiq. W poszukiwaniu miejsca na nocleg dotarliśmy prawie do wejścia na teren wykopalisk. Zwiedzanie odbywa się za niewielką opłatą, ale w ściśle określonych godzinach. Jako że poza wyznaczonym czasem nikt nie pilnuje terenu, Albańczycy chętnie z tego korzystają i pod wieczór penetrują pozostałości starożytnego miasta. My postanowiliśmy się wyspać i dopiero rano zobaczyć, co pozostało ze stolicy starożytnego Epiru, jakim było Fenis. Miasto powstało w drugiej połowie V wieku przed naszą erą. Właśnie na ten okres datowane jest powstanie Akropolu, czyli części miasta położonego na wysokim wzgórzu. Akropol jest czasem utożsamiany z warowną cytadelą, otoczoną murami i ochraniającą zbudowane na wzgórzu świątynie. To właśnie Akropol Finis jest dostępny do zwiedzania. Patronką miasta była prawdopodobnie Atena, jej świątynia jawi się najokazalszą na terenie wykopalisk. Mieszkańcy Fenis starali się zabezpieczyć miasto przed atakami Ilirów, budując potężne mury z bloków skalnych o długości prawie 4 metrów. Wykopaliska w Finiq są może interesujące dla archeologów. Na nas, laikach będących jeszcze pod wpływem Butrintu, nie robiły szczególnego wrażenia. Z ciekawością za to przyglądaliśmy się mrówkom, które wyżłobiły sobie w piasku swoistą autostradę. Naszej uwadze nie uszły oczywiście liczne grzybki, prefabrykowane bunkry, które miały strzec krainy mlekiem i miodem płynącej, za jaką chciał uważać Albanię jej dyktator Enver Hoxha.
Spod Finiq skierowaliśmy się w stronę Gjirokastry. Po drodze jednak zobaczyliśmy drogowskaz do Syrie i Kalter, jednej z ciekawszych albańskich atrakcji. Nie mogliśmy tego przepuścić. Syrie i Kalter to zespół źródeł bijących w zachodniej części łańcucha górskiego Mali. Nazwa Syrie i Kalter pochodzi od najbardziej malowniczego źródła i w dosłownym tłumaczeniu oznacza błękitne oko. Woda w centralnej części źródła ma ciemniejszy, prawie granatowy kolor i tym samym przypomina tęczówkę. Po brzegach zbiornik jest płytki, więc ma o wiele jaśniejszą barwę. Syrie i Kalter widziany z góry rzeczywiście przypomina niebieskie oko. W czasach komunistycznych Syrie i Kalter było zamknięte dla zwiedzających, a dostęp do atrakcji miała wyłącznie komunistyczna elita. Enver Hoxha traktował ją jak własność prywatną i zapraszał tu jedynie swoich honorowych gości. Dziś ten cud natury może podziwiać każdy. Albańczycy chętnie przyjeżdżają tu na całodzienny piknik, a turyści odwiedzają restauracje położone nad jednym ze strumieni. Choć kąpiel lub nurkowanie w Blue Eye są dozwolone, decydują się na nie wyłącznie odważni. Średnia temperatura tego źródła wynosi jedynie 10 stopni Celsjusza i sprawia, że trudno zanurzyć tu więcej niż stopę.